A co przez te 10 lat związku najbardziej was wzmocniło?
No wszystkie perypetie, któreśmy razem przeszli, wiesz, atak klonów,
Atak klonów?
<laughs> ja to tak nazywam. No medialny taki atak na tę moją biedną, ukochaną, cudowną osobę, wiesz, tą Edytkę moją.
Dlaczego klonów?
No tak co powiedziałem, no taka, wiesz, no porównanie z Gwiezdnymi Wojnami, atak klonów. Wiesz, bo to był tak zmasowany atak, wiesz, nie wiadomo skąd się wziął. No wyobrażasz sobie, że masz 19 lat i nagle wszyscy o tobie piszą źle, że jesteś B, no z jakiej raz, skąd cię znają? No wiesz, no bo to jest tak, jak ja bym ciebie nie znając powiedział, no to nie Jakóbiak, no się wypcha, co tam umie, tam. Nie, nikt tak nie robi. Powiem ci więcej, kiedyś nawet z jakiegoś takiego nowoczesnego radia zadzwonili do mnie chłopcy rano. Nie wiem, czy to ci opowiadałem ci to już, czy nie.
Nie, chyba nie.
Ja mówię, Panie Cezary, dzisiaj są urodziny Dody. Chcemy jej takie złośliwe życzenia składać tutaj. Prosimy, żeby pan powiedział coś strasznego, nie? Ja mówię, dzieci, jak wy się bawicie? Coś się jeli? No jak wy się bawicie? No przecież ja nie znam człowieka. Widziałem ją dwa razy w życiu. Pocałowałem ją w rękę, bo jest kobietą. Pracowaliśmy na tej samej scenie w jakimś programie. Ja mam jej teraz w dniu urodzin mówić złośliwości, bo co? Bo wy macie taki program? Co mnie to obchodzi? No jak tak można? Brak elementarnych zasad kultury. I teraz wyobraź sobie, moja Edytka, wpadając w moje ramiona, siłą rzeczy wchodzi w świat, wiesz, kamer, siłą rzeczy, chcąc czy nie chcąc.
Mhm.
I nagle wszyscy piszą, że tam, co to tam ona tam jest. Wiesz, ile ona te 10 lat, no to ona tak powolutku, wiesz, skromnie, z wielką pokorą, będąc moją wspaniałą żoną i matką moich dzieci, po prostu udowadnia, że jest najlepsza na świecie. Bo jest. Inne to mogą mi buty czyścić, naprawdę. Wiem, bo mam porównanie.
Nawet nie jedno.
Kurde, nie jak piję. Rozśmieszaj mnie jak piję.